Drugiego maja, jeszcze jestem w domu na szczęście. Korzystając z okazji, że dzisiaj pracuje jeden człowiek i poprawki mi zrobi w aucie, bo potrzebuję. Znaczy potrzebuję, nie potrzebuję, no warto to zrobić, tak mi się wydaje. Muszę to zrobić, tak mi się wydaje. Umyłem, nie wiem czy dobrze, że umyłem, czy nie. Ładnie kropelkuje, trochę wstała ceramika po szamponie. Yy, kwasowy i zasadowy na zmianę, trochę tego, trochę tego. Odchodzi ta folia z lamp. Tutaj na tylnych tak nie widać bardzo. Widać tylko, że tutaj odchodzi w rogach i w ogóle. Pasuje ją zrobić. Z drugiej strony jest to samo. I z przodu. Z przodu to centralnie już, o, już popękała i też tutaj, o widzisz, to zerwiemy i to zostanie. Jestem pod ochroną. O, widzisz, tutaj taka jest ryska. Może mi to zrobi. Mówi, że postara się, ale nie gwarantuję, bo to jest dosyć głęboko. I tutaj gdzieś była. O, tu jest. O, widzisz to? To, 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 to dotąd. To też będzie zrobione. Jadę. Tak, normalnie wycieram jeszcze ręczniczkiem. Tak, wycieram, żeby nie było zacieków. Ale dzisiaj nie wytarłem. I tu nie będzie zaprawek, tak?
Nie będzie.
Polerka i spróbujemy.
No, zobaczymy jak ja.
No tak mi zrobi tylko chłopina.
No i fajnie. Bardzo dobrze.
Pan Adrian.
<laughs>
Proszę bardzo. Strefa detailingu. Chcesz być w internetach?
Mogę być, mi to tam nie przeszkadza zbytnio.
Możesz pozdrowić moich widzów.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
<laughs> Na hasło TIRCREW macie zniżki zero, ale do dogadania. Dobra, to zostawiam kluczyki i przyjdę, jak będziesz dzwonił, tak?
No, dokładnie. Dobra, w porządku. No.
Człowiek. Dobra, idziemy, ze żoną się przejdziemy. Przy okazji. Spisałem sobie, ile jest licznik, także nic tu nie najeździ. <laughs> Dobra, przyjdziemy, zobaczymy, co nam się dało uratować. To życie, nie żonka? Daj całuska. O Boże, o, jak mi się nie chce jechać do roboty. Ach, piękna pogoda. Relikt przeszłości, kiosk. <laughs> Idziemy po odbiór. Czternasta. Chwilę się zeszło. Ale to, który on wjechał? O dziesiątej gdzieś wjechał, bo dzwonił, byłem dwadzieścia po dziewiątej, koło dziesiątej dzwonił, że wjeżdża. Przerwa, umyć auto, tego nie wiem po co myłem, ale umyć tak dwa razy, nie zaszkodzi. <laughs> Idziemy, zobaczymy, co tam jest zrobione. <laughs> Yy, te lampy z tyłu udało się uratować. Odciął mi tylko to, co się tam odkleiło, bo mówi, że spoko, ta folia nawet nie ma sensu tego zdzierać. Git. Można zaoszczędzić, to po co wydawać, nie? Żonie kupię kwiatka. Nie, żona? Tak. O, tu ci urwę zaraz na rabacie. Na rabacie. <laughs> Idę jak odbiór auto dla widza. Miłośnicy czterech kółek. Gdzie to auto dla widza? Spawałeś mi podłogę?
Tak, tak.
A, i to jest resztka, tak?
Dokładnie.
To było w podłodze?
Tak, to było w podłodze.
I starczyło na cały warsztat. To pasuje.
To dobrze, że wyglądają lepiej, bo jakby wyglądały gorzej, to by było dość chujowo. Więc jest ogarnięte. Niemniej jednak, kurwa dramat. Jakby wyszły na nich jakieś dziwne rzeczy, trzeba będzie je zdemontować i wtedy będziemy je robić.
Dramat? No. A co im było?
Bezbarwnie schodzi i to tak srogo.
A tu?
No tutaj, tutaj nie zrobimy tego, bo przytrzemy blachę, no nie?
To jest...
Nie ma jak się wpieprzyć z papierem.
Trzeba by zdemontować to.
Jakby ściągnąć na stół, to by było dużo lepiej.
Kurde. Co ty gadasz, że mi okleiłeś liczniki?
No, ładnie, nie?
Ja, no właśnie były takie ryski, ja będę płacił za to.
A, widzisz? Mówiłem ci, że... <laughs> Było tu gdzieś. Gdzie to było? Tu.
A tu trochę jeszcze ten, ale to polerka, nie?
Ale to minimalnie. Rozchodzący się jakby plastik albo coś takiego. To jest krawędź lampy.
A to nie folia.
Nie, to nie folia. A one są oklejone w porządku, to siedzi ładnie.
Aha.
Folia jak cera, tak?
Aha, czyli to jest wina lampy, nie folii.
Wina lampy, nie folia, no niestety. Niedobra wiadomość, nie?
Niedobra, ale będę z tym żył.
Myślę, że tak można.
To z daleka nie widać, tak ci powiem.
To miałem ściągnąć.
No, o, zapomniałeś.
Odjebali.
Hmm. Tylko jak przyjedziesz, to musisz pamiętać, żeby się przypominać, co jest do roboty.
Bierz te rzeczy, bo rozjadę cię.
<laughs> No, tu będzie, rozjedzie chłopa. Widzisz, bez demontażu lamp tego nie zrobi. A tu demontaż lamp to jest demontaż zderzaka. Wiesz, o co chodzi.
Dobra. Swoje rzeczy, Machen. Ty y, przepoleruj ten bok, tu jest taka lista, której nikt nie widział i której teraz też prawie nie widać.
Tam jeszcze ryska jest, do polerki będzie.
A ja ściągnę...
pięć minut. A gdzie jest pająka? Tu jest pająka, pa. Do czystego.
A, Jezusa ci naprawiłem, bo on był taki brzydki, no nie?
No. Ja go sam kleiłem, co był? A no był.
No ja wiem. Był. Ładny jest, nie?
Ładny, ale tu jeszcze jest bułka, trzeba by ją prze przeciąć czymś.
A to ja, ja tylko ściągnąłem folię transportową.
Jest pięknie, jest dobrze.
Jest dobrze.
Jest dobrze, kurde. Jezusa naprawił, wszystko naprawił. Czyli tu jak samochód wstawisz, to tu ci nie posprzątają. Tu albo ci kolor zmienią, albo nic nie zrobią, wiesz.
Tak, sprzątać nie, ale podłogę naprawiam.
No i podłogę będziesz miał czysto naprawioną ładnie.
Podłogę naprawiam, ale tak to nie, nie chuja.
Chłopie. Ty, no ładnie wygląda ten samochód, tak w takim świetle waszym, kurde.
No, ale przynajmniej oszukują, no nie? Bo zamawia, zamawia człowiek jedno, robią co innego, jeszcze pisze kurwa perfidnie es em es-a z chęcią, no i z chęcią dopłaci.
Ale tak. Że zrobione. <laughs> Tak jest. Dobrze zrobią, oszukują, ale zrobią dobrze, nie?
Może wejść.
Jak będę dawał te ledy do roboty kiedyś, to wtedy ci podrzucę.
No to wtedy tak. No, w porządku.
Ale dobrze jest. Lepiej tak to były całe tu popękane, one całe tutaj były spękane, te, ta folia. Dobrze jest. Tutaj jak szwagier mówi, nitka dentystyczna i trzeba to ściągać. <laughs> Nie bardzo schodzi. Przyjdź, gotowe jest.
Samochody, co mają lakiery, to jest katastrofa. Mieliśmy raz Tesla Y na wycenę zabezpieczenia folią. W piątek przyjechali. My w czwartek wydawaliśmy samochód po froncie. Ja mówię, dobra, przyjedźcie, umyjemy go, zobaczymy jak lakier i się dogadamy. No i zaczynamy myć, a tam gówno z boku. No i spłukaliśmy brzeg w lakierze, bo tam się kiedyś ten, tak, ten trak się zesrał. Dwa dni temu. W dwa dni brzeg w lakierze, no nie?
Na nowym samochodzie?
Na nowej Tesli to była Y. Trzeba było papierem drzeć i dopiero wtedy polerować. No kurwa,
Ja pier...
Jedziemy, dziękujemy. Co złego to nie my. <laughs> Ale liczniki mi poprawił, fakt. Zarąbiście, bo tu jest ta folia teraz naklejona, co się nie błyszczy. Mistrzostwo świata, ty. Fajnie. Polecam serdecznie. Nara! A teraz pakować mięso i o. A. Co ty w barze jesteś, czy co? Halo. Pozdro, jutro do roboty.